Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Zbysław się kłania. Witam szanownych kronikarzy, kronikarki w kolejnej kronice na tutaj moim gospodarstwie. Dzisiaj, drodzy kronikarze, ruszamy w żniwa. Znaczy żniwa, dzisiaj rzepak. Przyjechał z SKR-u tutaj rekord wreszcie po bardzo ciężkich, ciężkich, ale i to jakże ciężkich układach udało się wreszcie ten kombajn sprowadzić, żeby mógł chociaż skosić ten rzepak. No, próbuję się jakoś ratować jakkolwiek, aby tylko móc jakoś tam zarabiać te pieniądze, ponieważ rzepak jest dochodowy. Słuchaj, no to dzisiaj lecimy tutaj sobie z transportem, już 40 przypięta. Ruszamy, przyczepy pospinane, wszystko elegancko, więc jedziemy w stronę pola, gdzie właśnie kombajn już jest, tam muci, więc nie ma co czekać, tam jeszcze rozrzutnik przygotuję. No całego pola raczej nie mam, no ukosi tyle ile się da, tak? Maksymalnie jeszcze nie zdążyłem ubić przyczep na przyczepy desek, burt dodatkowych tych burt. No, 40 sobie stoi, bo niepotrzebna na razie. No to ruszamy troszeczkę szybkim tempem, tutaj wpadłem. No, na razie się nie zgubiło niczego. A teraz tak. Wjeżdżamy w tą dróżkę. No to jest dosyć spore pole rzepaku, największe. Tam moje pole, na jakim jest rzepak obecnie. Matko boska. O właśnie. Dobra. Jadę sobie tutaj na te trzy już pouprawione delikatnie, żeby nie stać na drodze. O, gasimy. O, jak widać, już tutaj jest skoszone, czyli kombajn już jest na polu. O, bizonka już widać. Właśnie tutaj muci. Kazik walczy rekordem. Mają tutaj spółdzielni kółek rolniczych jednego rekorda. Właśnie on tutaj posiada już to, co fabryka tam FMŻ dała im, czyli tutaj stół do rzepaku i kombajn już posiada sieczkarnię. I właśnie to, co jest mi potrzebne, ponieważ ja nie chcę tutaj mieć Jakby to nazwać, no tutaj na pokos rzepaku. Tylko chcę już mieć tutaj rozdrobione te wszystkie łodyżki. Już żeby to było pięknie, elegancko posiekane. I dlatego swoim nie kosiłem, tylko czekałem ze SKR-u, no i wreszcie po męczarniach, ponieważ naprawdę z tego SKR-u jest tak ciężko cokolwiek prowadzić, że masakra. O, już idealny moment na cyknięcie zdjęcia do archiwum. No, powoli on tutaj sobie muci. Dobrze, wiecie co? Ja myślę, że zanim ruszę, ze względu na to, że nie będę widział, czy jest tam kogut, więc ruszę już tutaj 40. Tyk. I ruszamy. Możliwe, że tam, kurde, zbiornik może się pojawić w każdej chwili, dlatego no, wjechał. Lepiej, żeby tam pojechać do niego zanim. Nie będę leciał tamtą stroną. Znaczy, można byłoby zrobić i zawrócić, nie wiem, czy z dwiema przyczepami bym się tutaj złożył, bo chcę zasypać dwie naraz. Bez rozszczepiania. Dobra. Większy bieg wbijemy. O, teraz jazda do przodu. Nie. Z racji, że niestety źle tutaj podjechałem, to wysypał mi jeden zbiornik. No i jeden zbiornik tego rekorda i jest czubata po prostu przyczepa, nawet trochę się osypałem, trochę ile mogłem pozgarniałem, ale naprawdę sporo jest. No i pewnie będę jeszcze musiał drylać po drugi ciągnik i wyłożyć tutaj i na rozrzutnik próbować sypać, bo rzepaku jest jeszcze dosyć sporo. Jest naprawdę, o zobaczcie ile jeszcze. Albo do sąsiada po przyczepę, no bo nie ma No zobaczcie, no kurczę, ile tego jest. Oj, z racji tego, że rzepak dobrze sypie, szybko z buta przyleciałem do domu. Tutaj Władimirca przypiąłem na szybko tutaj, skułem takie jakieś tam, aby pierwsze lepsze, wiecie, burtki, żeby coś tam było, żeby więcej to się po prostu zmieściło tutaj na ten rozrzutnik. Tutaj tak położyłem taką blachę, oj, wyszczelniłem tak, tutaj jest uszczelnione wszystko elegancko. Tutaj z tyłu też już zostało podłożone pod klapę, pod burtę i tutaj położona została taka blacha, żeby właśnie tu bardzo szczelne było. Na razie tak sprawdzałem, wyszczelnień żadnych nie ma, wszystko elegancko wygląda, nic tylko można jechać już po prostu, tak, już można jechać do przodu, tylko czekajcie, zobaczymy, czy tutaj wszystko... A, tutaj, nie, to już wszystko ok. W porządku, dobra, to tutaj nie potrzeba. Nie, no tu... Nie, jest ok. Dobra, ruszamy Władimircem, ponieważ tam, tak jak mówiłem, no jedna przyczepa nie ma szans, że starczy, więc trzeba będzie przyciągnąć jeszcze rozrzutnik, żeby załadować ten rzepak. Może jest bardzo szczelny, sprawdziłem, mam nadzieję, że... Oj, nic nie wyleci. O, dobra, powolutku. Ruszamy, Władek będzie miał trochę zadanie, bo to jest dosyć spore. No to większą pojemność ma. No ale 40 musi ciągnąć dwie przyczepy naładowane na rzepaku. No zobaczymy, na razie trzeba dojechać na pole. O. Z rodzinką się tutaj szybko skrzyknęliśmy i zbiłem jakieś te burtki. Trzeba będzie do tamtych drewnianych moich też dołożyć. I niestety, oj, no sarnasz. O, już rekordzik jedzie, Kazik już jedzie, ja już tutaj na miejscu jestem. Na Władimirca załadujemy pierwsze. Ojej, co to się dzieje? Kronikarka się chyba psuje znowu. Ta temperatura pewnie tak na nią wpływa, chociaż tak słońca nie ma. Dobra. Przy 40 podjedziemy. No niech tutaj podjedzie. Najgorzej, bo Władek nie ma kabiny. Więc... <laughs> O Jezu, będzie się kurzyć. No dobra, zatrzymał się. Ja poczekam, bo nie chcę, żeby tutaj się nakurzyło mi do kabiny, znaczy do kabiny, na mnie. O, to.
O, rozkłada. O, bo mi... Dobra, mi się nie przyczepnie. O. Zobaczmy. No elegancko, kurde. Ale elegancko, dobra, ale trzeba patrzeć, żeby to trochę tutaj... O. Rozgarnąć, ale już wysypał, dobra, super. Zawrócimy. O. I już chłopina leci. Oj, bo Władek ciężko, ciężko. Dobra. Nasz Władka. No i czekamy na następny wysyp zbiornika. Tu jeszcze mamy trochę miejsca, bo tu ten rozrzutnik jeszcze wejdzie i na tą drugą zbiornik to może część tego pola wejdzie. Piękne dwie bestie tutaj się miałem tu. Władimirec 40. Pięknie to wygląda, naprawdę pięknie. Bo tam tu dali rekord walczy z rzepakiem. Super, super, no po prostu super. No bym poszedł do kombajnisty, ale on się niestety nie zgadza na kronikowanie jego. Jeszcze żeby mnie tutaj nie przetrącił czy coś. No rzepak osypuje się pierwszy rok rzepaku. Naprawdę myślę, że całkiem, całkiem będzie udany. Tutaj widzę owies. Już ma. No, już niedługo, niedługo będzie go można już ciąć. Raz, dwa. No. Kurczę, trzeba będzie pomyśleć jakiś, no może następne lata, czy coś o sieczkarni do mojego, bo kurczę to wyniesie troszeczkę temu kombajnie się zapłacić na tyle, że po znajomości to może troszeczkę mniej niżej tak zwykle, bo tak to pewnie musiał zapłacić od groma jasnego. No a tak to spokojnie to zmuci i nie potrąci mi jakoś, przynajmniej nie ma przestojów, nie kombinuje, tylko muci, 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 bo inni to by kombinowali na pewno, żeby tego nie zmucić. No okej. Weźmiemy teraz tutaj, w sumie jedziemy 40. Tak, zawrócimy i podjedziemy bliżej, żeby wysypał jeszcze tutaj Kazik jeden zbiornik.
Doładujemy tutaj te przyczepy. Bo już tutaj coraz mniej, coraz mniej zostaje tego rzepaku. Dobra, przygotujemy się do zawracania. I poczekam, aż on tutaj będzie już zawracał. No z dwa przejazdy jeszcze pewnie zrobi i już będzie go gotowe do... Już pole będzie tutaj zmucone, zostanie tylko i chyba z dwa pola tam to już swoim bizonkiem będę mógł wymucić i już będzie po żniwach, będą dożynki, będą wieńce, słomy przebrane, kurde. No w sumie dożynki takie zbożowe, ale tak naprawdę ostatnia wałda będzie musiała zniknąć, ale to jeszcze troszkę, bo na razie poszło jedno pole i rzepak teraz drugi, bo ile tu go zostało? Tu jest szóstki. O kurde, nawet nie wiem, czy trzech razy nie będzie musiał zapodać. Mordę jeża. O, naprawdę zestawy dzisiaj konkretne zestawy. Świetnie to naprawdę, świetnie, pięknie to wygląda. O kurde, no. Jeszcze zawrotka. No teraz już pole do manewru ma, to może kręcić. Tylko się tyle ile potrzeba. Dobra, idę do 40. Podjedziemy bliżej. No łogiń. Dobra. I przejdzie troszeczkę dalej. I weźmie z powrotem cały. Ja trochę pojadę za nim. Niech on jeszcze domuci. On się tu kurzy, kurna. Jak grom jasny. Ale to jest maszyna, ten rekord to już konkretny sprzęt jest. Kurde, już ciężko ma. Dobra, podjeżdżamy. Pod kombajn. Dobra. Trzymał się.
O. No i elegancko już. Leci rzepaczek. Na blandekę. Oj, ciężko, ciężko. Urna jeden. O, już zasypał. No prawie całą przyczepę mi tu, bo tu jeszcze do rogu mógł. Dobra. Ogień. Morderza zawalił jak grom jasny. Zobaczmy ile. O jocie. No przypierniczył. Kaziu, ładnie, ładnie, ładnie poszło. No i dwie pełne przyczepy rzepaku już mamy. Pięknie. Stycz. Jak 4 tony wchodzi na nie, to 8 ton mamy. Tutaj jeszcze na Władimircu zbiornik jest. Tam 3 tony chyba około coś mieści. Więc no ładnie, ładnie. Dobra, bierzemy się i jedziemy teraz do domu z tym wszystkim, w mordę jeża.
Oj,
Z buta się przybiegł, ażem się zmęczył. I nie uwierzy ta, rekord na ostatniej prosty się zepsuł. Oj, widziałem, że któryś z kronikarzy pisał coś tam w kronice, że matko boska, żem się zmęczył, zadyszki zem złapał, że coś tam, żeby tam pompa nie szczeliła i chyba właśnie pompa szczeliła w bizonie. Kurde, żeś tak rakali, a żem tylko obiadu trochę zjadł. O matko boska, dobra kronikarze. Ja będę tutaj się z wami żegnał, lecę do Kazimierza pomóc mu naprawić tę pompę, podjadę tu Władimircem do niego. I kończymy to. I cóż, do zobaczenia w następnej kronice. Pozdrawiam wszystkich. Do widzenia.